A kto lepszy był, panie Andrzeju, w tym wieku?
Co?
Ja czy pan Andrzej?
Chyba ja.
Nie. No ja.
Ty masz 18.
Na pan Andrzej ile miał?
Ja miałem 18 też, jak zaczynałem.
No, no to tak jak ja.
No.
No to kto był lepszy?
Dobra, razem byliśmy dobrzy.
<laughs>
<laughs>
Dzień dobry. No ja z panią miałem wywiad pierwszy.
Ty się produkowałeś, trzy zdania powiedziałeś, a Seba tylko dzień dobry.
Dzień dobry. Masz coś?
Zabijamy go, czy nie? Dawaj taktyczna pozycja, Seba.
Lepszy mam wynik teraz, czy nie? Był taki moment, że bardzo dużo poświęcałem czasu na gry komputerowe, ale to jeszcze jak byłem w Warszawie wtedy ze swoim przyjacielem Mateuszem Praszylikiem. Pamiętam, że zawsze po treningu rano były nawet takie momenty, że zamiast iść do szkoły, to wracaliśmy z treningu, siadaliśmy przed komputer i graliśmy cały dzień. Co ty? Zabiłeś mnie!
Sebastian zrobił naprawdę ogromny postęp. Trafił do pierwszej drużyny, stał się jej ważną postacią. Jest, można powiedzieć, osobą, bez której może byśmy sobie nie wyobrażali linii obrony, obronie Pogoni.
Obrońcy ze mnie zrobili w Legii Warszawa. To było w pierwszym roku, czyli miałem 13 lat. W Legii też zostałem przesunięty na defensywnego pomocnika i nikt nie mógł grać na środku obrony. Trener na mnie postawił i od tamtego momentu zacząłem ciągle grać na tej pozycji.
Sebastian Walukiewicz to bardzo opanowany, bardzo doświadczony jak na swój wiek środkowy obrońca, bardzo silny, a do tego świetnie rozgrywający piłkę. Dla mnie to jest bardzo wielka przyjemność móc obserwować go, w jaki sposób chłopak rozwinął się przez ten ostatnie dwa sezony.
Pamiętam jeszcze, jak przyjechałem tutaj na ten pierwszy obóz jeszcze za trenera Macieja Skorży, to Jarek był tak naprawdę jedną z tych pierwszych osób, którą zobaczyłem i od razu do mnie podszedł i powiedział mi, że jeśli będę czegoś potrzebował, to śmiało mogę go pytać i że będzie mi pomagał. Daje mi jakieś cenne wskazówki na boisku, co mogę zrobić lepiej i na pewno mi dużo, dużo pomógł przez te dwa sezony.
Mocne strony Sebka to na pewno wyprowadzanie piłki, dobre ustawienie się, mocna głowa. Jest obrońcą nowoczesnym, bierze ciężar gry na siebie. Na pewno było mi przykro, gdy odchodził z Legii, bo widziałem, jaki ma potencjał i jaką jest super osobą.
Znaczy z jednym się nie zgadzam. Powiedział, że dobra głowa.
A myślę, że jeszcze w tym elemencie, <laughs> znaczy zależy jak dobra głowa, czy grać głową, czy myśleć, to nie wiem. To jeśli chodzi o myślenie, to oczywiście bardzo dobra głowa. A jeśli chodzi o grę, to myślę, że mam jeszcze tam spory deficyt i że muszę tam jeszcze trochę popracować, żeby grać tą głową lepiej.
Bardzo dojrzały obrońca jak na swój wiek. Na pewno dużo pracy przed nim, natomiast jeżeli dalej będzie się tak rozwijać, to uważam, że w przyszłości reprezentacja będzie miała bardzo dobrego środkowego obrońcę na europejskim poziomie.
Po tym sezonie się z nim żegnamy, bo przechodzi do innej drużyny, ale zapadnie on jako jego gra w naszej pamięci na długo tutaj, jeżeli chodzi o klub i zawsze będziemy go bardzo mile wspominali.
Odchodząc do Cagliari chciałem tutaj zostać na pół roku. Wiedziałem, że to przed mistrzostwami będzie dla mnie ważne, że muszę grać i dzięki temu, że są te mistrzostwa, zostałem na dłużej w Pogoni, że mogę spędzić te pół roku jeszcze w Szczecinie i tak naprawdę rozegrać swój pierwszy pełen sezon w seniorskiej piłce.
Żeby wspomóc trochę transfer i zaczerpnąć odrobiny tego włoskiego klimatu. Jeszcze carpaccio wołowe i oczywiście bruschetta, typowo włoska przystawka.
Dziękujemy.
Smacznego, powodzenia.
Dziękuję. Ja tam byłem, to 20 stopni było w grudniu. To miałem od 9 rano testy medyczne w Rzymie. Potem byłem na meczu w Rzymie z Lazio, Lazio Cagliari, a potem leciałem do Cagliari. O jest wywiad.
Mamy już wywiad właśnie z bohaterem tego spotkania, Sebastianem Walukiewiczem.
Udało się wygrać to ostatnie spotkanie 2-1.
Jak ja wyglądałem?
Jedna bramka na twoim koncie.
No tak.
Ukraina okazała się dzisiaj ciężkim dla was rywalem?
Dzień dobry. Tak, Ukraina była bardzo ciężkim rywalem, ale trenerzy przygotowali nam bardzo dobrą analizę i przygotowaliśmy się bardzo dobrze na ten mecz i udało się wygrać.
Ale ja się zmieniłem.
Sebaldo, coś po włosku?
Buongiorno, per favore, destra, sinistra.
Mamy bardzo wielu zawodników w tych reprezentacjach, więc za każdym razem, kiedy wracają, pytam się ich, dowiaduję się, jak było na tych reprezentacjach, jak wygląda, jaka jest różnica, jak wyglądały mecze, ile grali, jak grali. Ta reprezentacja U-20, która zagra na tych Mistrzostwach Świata, tym bardziej jest takim, powiedzmy, taką wisienką na torcie, bo tak jak mówię, no mają okazję zagrać naprawdę na fantastycznym turnieju. Ja pamiętam, jak ja grałem, to podkreślali nam, że to jest trzeci największy turniej piłki nożnej w ogóle w całej, powiedzmy, tej strukturach FIFA i UEFA.
A co tam od twojej przyszłej małżonki?
Nie.
Nic?
Nie ma małżonki.
No, od twojej koleżanki.
Pan Andrzej nas to przerasta wszystkich.
Spokojnie, Seba. Ty też jesteś dobry.
Ja wiem. Ale pan Andrzej lepszy.
Ładnie.
Mówię, dużo ciężkiej pracy jeszcze czeka.
No, we Włoszech kurwa, będzie fajnie.